Cześć, zapraszam Was dzisiaj na haul z Rossmanna. Mam tutaj pełną siatę ciekawych, fajnych kosmetyków, częściowo też ulubieńców. I nie jest ten haul duży, tak jak zazwyczaj u mnie, bo wszystko mam. Nawet zaczęłam dla Was już nagrywać film, o którym pisałyście mi nieraz, czyli przegląd całej pielęgnacji, którą mam otwartą, jak i również zapasów, więc tak, to się pojawi na kanale, ale za jakiś czas. A dzisiaj pokażę Wam po prostu, co jest aktualnie w Rossmannie. Gazetka jest do siedemnastego, więc jeszcze trochę macie czasu. No i słuchajcie, zacznę może od takich promocji, które są tak zwaną ceną na do widzenia, czyli Rossmann wyprzedaje kosmetyki i wtedy ta cena jest najatrakcyjniejsza, ale też już akurat w Rossmannie tych kosmetyków nie będzie. Możecie je dostać tam na Allegro, na stronie producenta, może w Naturze, ale w Rossmannie już ich po prostu nie będzie. Jest wyprzedawana cała kolekcja Ciao Bella. I przyznam szczerze, że tylko dlatego się tą kolekcją zainteresowałam, a są to świetne produkty i te produkty są wyprzedawane do momentu, aż się po prostu skończą w danym Rossmannie, czyli może być tak, że gazetka się skończy, a dalej będziecie mogły dostać Ciao Bella i to są właśnie te produkty, które czasami dziewczyny pokazują na tych różnych rossmannowych grupach po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, bo one są sukcesywnie przeceniane. Jeżeli się nie sprzedadzą oczywiście, aż w końcu na końcu są po mniej niż złotówce. Ja kupiłam trzy rzeczy i słuchajcie, mam tutaj trzy rzeczy do ust. Każda z tych rzeczy kosztowała około czterdzieści złotych w cenie regularnej, co jest strasznie dużo jak na to, że to jest um, A A. To A A robi tak, A A Wings of Colors. E, więc jakaś taka cena jak dla mnie dziwna, jak na drogeryjne produkty, ale okej. No i Rossmann to wyprzedawał, mi się udało kupić, słuchajcie, pomadki po tam chyba dwanaście złotych i taki toper do ust za dziesięć, więc to były bardzo fajne ceny. Natomiast już widziałam wczoraj, że dziewczyny, udało się dziewczynom to kupować nawet po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli po prostu kolejną promocję na to zrobił Rossmann, bo ja to faktycznie kupowałam troszkę wcześniej. Wiecie, wszystko zależy od tego, w jakim mieście mieszkacie i jaki macie dostęp do Rossmannów, bo czasami mnie jeszcze pytacie, skąd w ogóle, gdzie kupić te produkty i tak dalej. Ja zauważyłam, że w dużych Rossmannach, na przykład w centrum Warszawy, ciężko dostać takie produkty, ale w jakichś takich Rossmannach, gdzie jest mniejszy ruch, jakiś takie, wiecie, bardziej na uboczu, że tak powiem, w Warszawie, czy nawet tutaj też poza Warszawą, pod Warszawą, no to zawsze więcej jest tych wyprzedażowych produktów. I te produkty są świetne z Ciao Belli. No ale czterdzieści złotych bym za to nie dała. To są, słuchajcie, takie pomadki podwójne, z której z jednej strony macie No, nie błyszczyk, tylko taką pomadkę w kremie, a tu macie teoretycznie konturówkę, ale ona jest, zobaczcie, taka dosyć gruba. To jest bardzo ładny kolor, wydaje się dosyć ciemny, to jest Truffle Rose, Rose Truffle, czyli różany taki, bardzo ładny, na ustach jest ciutkę jaśniejszy. Drugi kolor Almond Pink, który bardzo dużo dziewczyn pokazywało na TikToku i to jest to samo, taka podwójna pomadka, jak widzicie, z jednej i z drugiej strony. Może Wam y, pokażę tak mniej więcej, chociaż na pewno na stronie A A one są i y, na Allegro też. Bardzo ładny, taki brudny róż. One w ogóle pachną cappuccino. Cała ta kolekcja pachnie cappuccino, więc to też jest fajne. Pokażę Wam też ten ciemniejszy. Ten ciemniejszy jest tutaj. To nie są takie y, pomadki, które się trzymają cały dzień, ale bardzo ładnie się zjadają, są mega komfortowe. No i słuchajcie, ten topper to jest zaskoczenie y, mega. Wzięłam sobie zero trzy Glaze, y, Raspberry Glaze, Glaze, sorki. I zobaczcie, jest taki z brokatem, ciemny, on jest całkiem kryjący. Wygląda naprawdę przepięknie na ustach. Także warto polować. I po prostu jak macie jakiś taki Rossmann na uboczu, bo najczęściej w tych Rossmannach po prostu jeszcze są dostępne te produkty, no to fajnie właśnie się załapać. I ostatnia rzecz z tego typu promocji to jest um, tutaj krem S P F trzydzieści Brush Up, czyli od Maxineczki z krem C C i on był też przeceniony tam na dziewięć złotych z groszami, więc nie wiem, czy tylko ten odcień był wyprzedawany, czy wszystkie, ale też mi się udało tak tanio właśnie kupić w kolorze Warm Nude i sobie potestuję. No i teraz już przechodzimy do pielęgnacji, która jest w regularnej gazetce Rossmanna, czyli na pewno w każdym Rossmannie będziecie mogły te rzeczy dostać. No i zacznijmy sobie od produktów Yopa, Waterfully, seria, którą już Wam polecałam. W ogóle ja kocham Yopa, kocham ich produkty. Teraz są na promce, więc wzięłam zgodnie z tym, że planowałam i tak potestować tego więcej. I tu mam emulsję koloidalną do demakijażu. Mega ciekawy produkt, bo to jest, zobaczcie, takie mleczko rzadkie. A no właśnie, to jest tak w formie takiej emulsji. No i zobaczymy, ale Ponti mówiła, że na przykład myje tym twarz rano, więc może być to fajne. To jest oczywiście z kwasem poliglutaminowym, jak cała ta seria, czyli z takim bardzo mocno nawilżającym, podobno jeszcze mocniej nawilżającym niż kwas hialuronowy. I to kosztowało mnie jakieś niecałe trzydzieści złotych, chyba dwadzieścia osiem po promocji. No i serum, ujędrniające serum z peptydami, kwasem poliglutaminowym oczywiście. Więc tak to sobie wygląda, czterdzieści siedem złotych po promocji. Wydaje się być może, że sporo jak na produkt drogeryjny, ale to są naprawdę takie produkty o lepszym standardzie moim zdaniem niż większość tego, co macie tak dobrze dostępne w Rossmannie. Ach, Rozwaliłam przy otwieraniu. Chciałam to drugie serum, które jest w, z tej serii, ale nie było. Nie było, było, było już tylko to u mnie. No i to z witaminą C, to z witaminą C mam otwarte i teraz kończę, więc w ogóle jest, ten design jest przepiękny. Więc czterdzieści siedem złotych, ale to naprawdę to są, wiecie, fajniejsze takie kosmetyki niż tam Bielenda, Eveline, to wszystko, Stars from the Stars, to wszystko co macie, więc moim zdaniem warto. Następne rzeczy, kupiłam sobie też mój ulubiony, jeden z moich ulubionych kremów do rąk, też Joop. <laughs> Często Wam pokazywałam kiedyś z tej serii różne zapachy, ale ten zapach mam po raz pierwszy w kremie do rąk. Miałam żel pod prysznic czereśnia, mleko migdałowe. Jeden z najpiękniejszych zapachów Joopa dla mnie. Jak zobaczyłam, że mają też go w wersji kremu do rąk, to od razu wzięłam. Te kremy kosztują na promocji około jedenaście złotych i to jest właśnie ten taki w metalowym opakowaniu, więc wszystko wyciśniecie do końca. Kocham. Yy, chyba najlepsze kremy do rąk jak dla mnie. Mojemu mężowi wzięłam Niveę, taką... Yy, miałam mu wziąć jakąś mango, ale mówię, dobra, <laughs> wezmę mu taką men. Yy, teraz też są wszystkie Niwejki na promce za chyba jedenaście złotych ta konkretna. One tam mają różne ceny w zależności od tego, jaka wersja, bo cały czas, wiecie, używamy obydwoje, zwłaszcza o tej porze roku w samochodzie, w kurtkach ma, więc na pewno zużyję. Następnie olejek do twarzy. Już mi się kończy olejek i zobaczycie właśnie, jak będziecie oglądać mój film z, ze wszystkimi produktami do pielęgnacji, że nie miałam żadnego olejku po prostu na stanie, już nic więcej oprócz tego, który się kończy, więc e, kupiłam sobie nowy, tak się rozglądałam w Rossmannie, to jest taki raczej słaby wybór tych olejków, ale wzięłam taki z Alterry i też na promocji oczywiście. Biogranat. To jest niby olejek z granatu, ale oczywiście przede wszystkim tutaj na pierwszym miejscu mam olejek z soi, potem dopiero granatu, jeszcze migdał e, i słonecznikowy, więc to jest taka mieszanka, ale to jest tylko po prostu do masażu twarzy, który robię regularnie. No i niektórzy robią na krem, na serum. Szczerze powiedziawszy, ja tego nie potrafię zrobić na krem i na serum. Zaraz mi to wszystko wysycha, no muszę mieć olejek, ten olejek kilkanaście złotych, chyba czternaście konkretnie tam po promce, więc wiecie, no akurat spoko. No i ostatnie rzeczy z Rossmanna i zaraz Wam coś jeszcze innego pokażę. To są szampony, szampon i odżywka z Neboa. Miałam w planach też potestować te produkty. Wszyscy po prostu polecają, więc i składowo są spoko, więc wzięłam odżywkę i szampon do włosów farbowanych i zniszczonych, ponieważ żadna opcja mi nie pasowała z tych pozostałych. Więc zobaczymy, jak się ta różowa seria sprawdzi. Chciałam wziąć nowe Stars from the Stars, gdzie jak kupicie dwa produkty, nie dość, że są na promocji, to jak kupicie dwa produkty, to kosmetyczkę dostajecie gratis, ale oni, one mają e, silikon w składzie, więc z racji tego, że ja unikam i nie używam, nie chcę, wiecie, tego dostarczać swoim włosom, to Wzięłam tą Neboa. Jeden kosztuje czternaście złotych, ale to słuchajcie z tej serii różowej, bo są jakieś takie inne serie, które są dużo droższe, bo jeden kosztuje tam wtedy dwadzieścia złotych już po promocji, więc no, wzięłam sobie tą różową. No i jeszcze tu zostało mi kilka rzeczy z Lidla, słuchajcie. Jeżeli chodzi o Lidla, to po pierwsze kupiłam toner do włosów Cameleo Raspberry Marshmallow. Intensywny efekt gotowy do użycia. To jest Delia po prostu. On tam niedużo kosztował, też z jakąś dyszkę. I powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo ostatnio pytałyście właśnie, skąd taki różowawy odcień na włosach i to był toner z, toner z Milkshake'a, gdzie efekt był cudowny, ale jak widzicie, ten efekt jest praktycznie wypłukany do zera. A zależy mi na tym, żeby toner trzymał się tak jak szampon z Montibello, czy jak toner z Onlibio. To znaczy teraz oni coś zmienili, już się tak nie trzymają właśnie u mnie, w ogóle nie łapią mi tych włosów, ale no żeby jednak się trzymało to dłużej niż tam dwa mycia. Więc zobaczymy, jak się sprawdzi ten Cameleo i czy faktycznie będę miała takie różowiutkie, ładne włosy. Bardzo mi polecałyście też y, inne tonery, bo są oczywiście nowe to tonery na przykład z Neboa. Kamila pisałaś tutaj właśnie, że są, także dzięki za info, oglądałam je w Rossmannie, nawet miałam je w koszyku, ale zrezygnowałam w ostatniej chwili. Jak coś, to wszystkie tonery z Neboy też są na promocji w tym momencie do siedemnastego, więc jak macie ochotę je potestować, to właśnie teraz jest dobry moment, bo one też są dosyć e, drogie. Nawet po promocji kosztują dwadzieścia kilka złotych z tego co pamiętam. I słuchajcie, nie wzięłam tego toneru ze względu na to, że mam ochotę coś zmienić i zrobić sobie brąz na włosach teraz właśnie na jesień, więc zrezygnowałam na razie z tamtego toneru. Jeszcze go pewnie i tak potestuję, ale za jakiś czas. Natomiast w Lidlu wzięłam jeszcze takie perfumki Soul Ibiza Dreams. Ja czasami lubię takie tańsze perfumy też po prostu mieć i się nimi czasami spsikać. Ostatnio pracuję praktycznie cały czas z domu. Pracuję tylko nad sklepem internetowym i wszystkimi marketplace'ami, które mamy. I słuchajcie, no mam różne perfumy, ale szczerze jest mi szkoda e, psikać się drogimi perfumami, jak wychodzę w ciągu dnia tylko i wyłącznie na spacer po to, żeby, wiecie, ta głowa odetchnęła, czy jadę na zakupy, no bo dziewięćdziesiąt procent tego, gdzie teraz wychodzę, no to właśnie albo spacery, albo zakupy. Ja wiem, żebym mogła, bo i tak to muszę zużyć, ale jakoś moja głowa mi na to nie pozwala, więc stwierdziłam, że jak trafię coś taniego, takiego ciekawego, to sobie po prostu kupię, żeby psikać na co dzień, tak bez żalu. I właśnie wzięłam te, one w Ros-, w, nie w Rossmannie, tylko w Lidlu były za piętnaście złotych w takim koszu też z wyprzedażami. Ja uwielbiam w takich rzeczach grzebać. No i wygrzebałam te perfumy, szybko je wygooglowałam i okazało się, że w Hebe sama mgiełka kosztuje trzy dychy.
Ale też potem zobaczyłam, że inne zapachy tych perfum są dosyć mocno przecenione. Natomiast można powiedzieć, że to jest taka duża perfumetka, dwadzieścia pięć mililitrów, okrągła, czyli idealna do torebki, więc w sumie jest to fajne. I tu ma być fiołek między innymi. Czajcie, fiołek. I jest to zaskakująco fajny zapach, bo ja jej kupiłam sto procent w ciemno i bałam się, że będą takie przesłodzone, owocowe, a one są takie, kurczę, nutka takiej, takiej świeżości, to jest taka Ibiza bardziej wieczorem. Bardzo są ładne. Nie wiem, jak będzie z trwałością, dużo się nie spodziewam, ale myślę, że mogą nie być najgorsze. Więc piętnaście złotych w Lidlu. No i jeszcze właśnie trafiłam z Mariona szampon fioletowy i wzięłam, żeby potestować coś innego niż właśnie moje Montibello, które jest genialne, ale wiadomo, cztery razy droższe niż ten Marion, więc zobaczę, jak, jak to się będzie sprawdzać. To jest po prostu szampon do włosów blond, więc to też sobie wzięłam. No i to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy haul, także jak widzicie, nie było tych produktów dużo, ale mam nadzieję, że coś fajnego podpatrzyłyście. Życzę Wam naprawdę, żebyście trafiały na te promki, na ceny na do widzenia, bo, bo zawsze jak coś takiego pokazuję, to pytacie skąd i tak dalej. Zaobserwujcie sobie po prostu na Facebooku czy na Instagramie te grupy Rossmannowe, Rossmann, wyprzedaże dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, tajemnicze wyprzedaże i tak dalej. Tych grup jest mnóstwo i ludzie tam po prostu wrzucają, co jest w danej gazetce. Często też piszą, w którym konkretnie Rossmannie w danym mieście. Wiadomo, no nie zawsze nam się chce gdzieś tam jechać na drugi koniec miasta, żeby zobaczyć, czy, czy rzeczy z wyprzedaży są, czy nie, ale może macie gdzieś po drodze i warto wstąpić i sprawdzić, bo czasami naprawdę, słuchajcie, w jednym Rossmannie już nie ma nic, a w drugim jest cały koszyk z tą wyprzedażą, więc, więc warto to po prostu sprawdzać. E, dobra, słuchajcie, nie przeciągam. Dzięki, że byłyście ze mną. Pamiętajcie o jakimś kciuku, będzie mi bardzo miło, jak mnie polecicie i tak dalej. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!